Żywo, moi drodzy. Pytanie do Mateusza Morawieckiego, kłamcy i dołączmy do tego prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, kolejnego kłamcy na temat ich wypowiedzi i zapewnień w stosunku do narodu polskiego i obywateli zamieszkujących, ludzi zamieszkujących teren Rzeczypospolitej Polskiej. Wy zakłamane, antypolskie, jak was nazwać, agenty. Pytam was, ponieważ po pierwsze ludzie muszą wiedzieć, że rezerwami bezpieczeństwa żywnościowego w Polsce zajmuje się minister energetyki, nie minister rolnictwa. To jest jedna z podstawowych rzeczy. Jakie są stany rezerw bezpieczeństwa żywnościowego na dzień dzisiejszy na zabezpieczenie dla Polaków? Pytam cię, Duda i Morawiecki. Wy zakłamane dwa kłamczuszki. Ja się tylko pytam, czy wy reprezentujecie interes Polski, Polaków, ludzi zamieszkujących teren Rzeczypospolitej Polskiej, czy agentury amerykańsko-izraelskie? Pytam was dlatego, że za chwileczkę w Polsce będzie problem z żywnością. Będzie problem ze spekulacją na żywność. Po pierwsze, to trzeba powiedzieć, że żeście ukryli raporty nikowskie na temat stanu tej żywności chemicznej, rakotwórczej i stąd są problemy zdrowotne Polaków. Za to odpowiecie, przyjdzie pewien moment i będziecie wszystko odpowiadali. Posprzedawaliście resztę majątku i magazynów rezerw bezpieczeństwa żywnościowego w ramach Elewaru. Przykładem Sieradzka część Elewaru sprzedana niemieckiej spółce 30% udziałów pod nosem Kołodziejczaka. Agrounii. Pytam was, zakłamane szuje, bo inaczej was nie można nazwać. Żadna gmina na dzień dzisiejszy nie ma żadnej rezerwy bezpieczeństwa żywnościowego. Zniszczone w Polsce od 20 lat, to już były założenia od Lewicy, przez Platformę Obywatelską i obecny PiS. Zniszczyliście polskie rezerwy bezpieczeństwa żywnościowego. Magazyny, lewary posprzedawaliście, zakłady przetwórstwa rolno-spożywczego poddawaliście wszystko w ręce korporacji zagranicznych. Pytam was, jaka jest na dzień dzisiejszy rezerwa żywności? Duda, nie kłam, Ponieważ byłem członkiem Rady Narodowej prezydenta Dudy. Więc stany magazynów rezerw bezpieczeństwa żywnościowego są dupa, jak ten prezydent. Po drugie, prezydencie Duda, jest jeszcze jedna kwestia. Jako prezydent Rzeczypospolitej Polskiej jesteś odpowiedzialny za nadzór nad tym państwem. Nie ma żadnych rezerw bezpieczeństwa żywnościowego. Gmina nie realizuje żadnych rezerw bezpieczeństwa żywnościowego i tego po prostu nie ma. Więc pytam się, zakłamane szuje rządowe, Morawiecki, ile masz ryżu na rezerwach bezpieczeństwa żywnościowego dla narodu polskiego? Zrealizowaliście politykę wspólnie z Platformą Obywatelską i z PSL-em wyniszczenia magazynów rezerw bezpieczeństwa żywnościowego i skupu, jednocześnie zniszczenia polskiego rolnictwa. Jesteście kontynuacją PSL-owskiej polityki rolnej na wyniszczenie polskiego rolnictwa. Aaron Pęk. Jak pęk po robocie. Moi drodzy, Andrzej Duda w 2016 roku po premierze filmu Historia Roja, na której byłem zaproszony ze świętej pamięci Andrzejem Lepperem, otrzymał ode mnie informację na temat stanu rezerw bezpieczeństwa żywnościowego, a zwłaszcza wyprowadzeniu wielu miliardów złotych za czasów PO i PSL-u. Raport NIK-u z 10 lutego 2016 roku rezerwy materiałowe. Pieniądze znikły, a rezerw żywności nie było. I to pokazał raport NIK-u. Zapisu jest to samo. Pieniądze są wydatkowywane, a rezerw nie ma. Więc was pytam, ile na magazynach rezerw bezpieczeństwa żywnościowego w ramach rezerw materiałowych jest żywności? W jaki sposób ona będzie dystrybuowana do poszczególnych miast, gmin i powiatów? Gdzie są magazyny rezerw żywnościowych na terenie Jeleniej Góry w sytuacji, kiedy będą przerwane łańcuchy dostaw żywności i tego zabraknie? Pytam was, dlatego że podstawą funkcjonowania rolnictwa jest skup na rezerwy żywnościowe. Więc w jaki sposób są realizowane skupy na rezerwy, skoro Elewarr daje niższe ceny niż dają spółki handlowe zagraniczne? Jak to się dzieje, że w sytuacji zagrożenia żywnościowego wszystko wyjeżdża na porty, jest sprzedawane za granicę? Więc pytam cię, Morawiecki, odpowiedz na to pytanie. Pozdrawiam serdecznie. I Mateuszku, Kłamczuszku, jeśli ty myślisz, że my nie wiemy, ilu wsadziłeś oficerów prowadzących do tych antysystemowych działań, żeby ludzi rozbijać, żeby kontrolować to, co jest kontrolowane. Ja nawet wiem o tym, że wsadziłeś mi oficera prowadzącego, znaczy prowadząc Stukacza, który gdzieś w naszym środowisku donosi. Też to wiem. Wiem więcej, Mateuszku Morawiecki, niż ci się wydaje. A jak ktoś myśli, że Bustowski wziął pieniądze, to się grubo pomyliliście, bo właśnie nie przyjąłem oferty na robienie rolników ciula i wyprowadzanie ich właśnie na manowce. Konsumenci, otwórzcie oczy, bo żywność drożeje w ekspresowym tempie, a do Polski już jest sprowadzona. O, przerywało. Z powodu połączenia bezprzewodowego wstrzymano transmisję, przenieść się w miejsce o większym zasięgu. No widzicie, na Facebooku już zablokowali, ale my tutaj dokończymy. Sprowadzane są głowy, które są trybowane i z tych głów jest robiona kiełbasa.
Nie ma zasięgu.
Pozdrawiam.
Na YouTube nie ma zasięgu, a na Facebooku.